Witajcie moi drodzy. Dziś kontynuujemy dzielenie liczb całkowitych. Będziemy rozwiązywać ćwiczenia. I chciałabym rozpocząć od ćwiczenia piątego na stronie 67. Oceń prawdziwość zdań, prawda lub fałsz. Zaczynamy od pierwszego przykładu. Ja sobie zrobię tutaj taką tabeleczkę, żeby po kolei wpisać odpowiednie literki. Iloraz dwóch liczb ujemnych jest liczbą. No mieliśmy takie przykłady. Jedna liczba ujemna podzielić przez drugą, ponieważ iloraz to dzielenie. Dwa minusy dają nam plus. Zatem czy iloraz dwóch liczb ujemnych jest ujemną liczbą? Niestety nie. B. Ilorazem liczby minus 72 przez liczbę 72 jest liczba minus 1. Mam jedną ujemną, drugą dodatnią, więc wynik mam ujemny. 72 przez 72 to jest 1, czyli prawda. I dalej. Ilorazy liczb minus 16 przez 8 oraz 16 przez minus 8 są równe. Widzimy, że w obu przypadkach mam jedną liczbę ujemną, więc wyniki są ujemne. 16 przez 8 2, 16 przez 8 2. Prawda? Są równe. I D. Aby zapis A podzielić przez minus 6 był równy minus 4, był prawdziwy, zamiast litery A należy wpisać liczbę minus 24. To sprawdźmy. Minus 24 podzielić przez minus 6. Dwie liczby ujemne, wynik jest dodatni, więc już od razu widzimy, że jest nieprawda. Nawet nie musimy liczyć. Dobrze. Zajmijmy się dalej rozwiązywaniem równań. Ćwiczenie szóste, ta sama strona. A razy minus 16 równa się 80. W takich przypadkach musimy wykonać dzielenie. A to będzie 80 podzielić przez minus 16. I na początek ustalamy sobie wynik, czy będzie dodatni, czy ujemny. Dodatnia i ujemna, zatem wynik jest ujemny. 80 podzielić przez 16 to jest 5, bo 5 razy 10 to 50, 5 razy 6 30. Zatem a równa się minus 5. Moglibyśmy sprawdzić. Minus 5 wstawiamy pod minus, pod a. Mamy minus 5 razy minus 16, minus i minus daje plus, 5 razy 16, wszystko gra. Kolejny przykład. Minus 17 razy b równa się minus 51. Żeby wyliczyć b, to muszę wynik podzielić przez minus 17. Będzie dodatni i to jest 3.
Bo minus 17 razy 3 to jest minus 51. Dalej c podzielić przez minus 11 równa się 99. Teraz, żeby wyliczyć c, muszę podzielić, nie, pomnożyć muszę. Zobaczcie, gdybym sobie wzięła inny przykład, c podzielić przez 2 równa się 4, no to zamiast c wstawiam ósemkę, czyli muszę wykonać mnożenie 99 razy minus 11. Wynik będzie ujemny. No i 99 razy 11. 99, i coś mi pisaczek szwankuje. I 99, 9, 18, 10. 1089. I wynik jest ujemny. I ostatni przykład tutaj z równania w tym zadaniu. 72 podzielić przez d minus 18. Tutaj d to będzie 72 podzielić przez minus 18. Nie. Zobaczcie, jak czasem pomaga nam 8 podzielić przez 2, czyli d to jest 72. Dobrze powiedziałam przecież. Aj, minus 18. No trzeba uważać, żeby się nie pomylić. Wynik jest ujemny, 72 przez 18. 18, 18 to 36, czyli będzie 4. Sprawdźmy. 4 razy 18, 40, 32 pasuje. Kolejne zadanie to zadanie siódme. Minus 3 do trzeciej. Dodać 5x równa się minus 52. Najpierw sobie wyliczymy to potęgowanie. Wynik będzie ujemny, ponieważ mamy trzecią potęgę. 3 razy 3, 9 razy 3, 27. Oj, to jest x. Minus 52. Więc żeby się pozbyć tej liczby, muszę dodać 27. Otrzymujemy minus 25. I żeby wyliczyć x, muszę podzielić przez 5. Minus 5. I jeszcze jedno równanie.
Nawias, w którym jest niewiadoma, obliczę w ten sposób. Jaka liczba podzielić przez minus 8 da mi minus 6? No to muszę pomnożyć te dwie liczby. Minus 6 razy minus 8, czyli 8 odjąć y, nie muszę pisać już nawiasu. Minus i minus daje plus 48. Następnie 8 odjąć y ma być 48. To jakim działaniem wyliczę ten y? No zauważcie, że jeżeli mam tutaj odjąć i tak się składa, że wynik jest większy, to będzie musiała tu być liczba ujemna. Y to będzie 8. No jak myślicie? Żeby się udało, to musi być 8 odjąć i liczba ujemna. Jaka? Tu mi w konsekwencji musi wyjść plus, bo minus i minus daje mi plus, czyli 8 dodać 40. Tak? Czyli 8 odjąć minus 40. Więc muszę zrobić 8 odjąć 48. Będzie 40 na minusie? Będzie. No, to było troszkę skomplikowane. Trzeba uważać, łatwo się pomylić i warto robić sprawdzenia. Dobrze, moi drodzy, na zakończenie tego dzielenia mamy kilka zadań dotyczących kolejności wykonywania działań. Część zrobię ja, a część będzie dla Was, żebyście poćwiczyli to dzielenie i ogólnie kolejność wykonywania działań. Więc będziemy robić 9, 10 i 12. Zaczynamy od 9 na stronie 68. Może ja zacznę od tych przykładów od końca. One są trudniejsze, ja zrobię trudniejsze i łatwiejsze zostawię dla Was. No to, moi drodzy, kolejność wykonywania działań. Najpierw potęgowanie, ale zobaczcie, mogłabym sobie wykonać mnożenie, bo ono nie przeszkadza, tak? Minus 7 razy 8, wynik będzie ujemny, 56. Tutaj też mogę sobie zastosować własność minus i minus daje plus 16. I teraz tu będę miała wynik dodatni, ponieważ mam parzystą potęgę. 3 razy 3 to 9. No i podliczamy. Minus 56 plus 16 to jest minus 40. Dodać 9, minus 31.
E. Minus 2 do trzeciej, dodać 28, podzielić przez minus 4. Najpierw potęgowanie. Wynik będzie ujemny, bo mam trzecią potęgę, czyli tak jakbym miała minus 2 razy minus 2 razy minus 2, to jest minus 8. I teraz od razu sobie podzielę. Wynik będzie ujemny, czyli będzie minus 28 przez 4 to 7. Minus 8 dodać minus 7, większy dług minus 15. D. 48 podzielić przez minus 6. Dodać minus 2 razy minus 9. Mogę jednocześnie podzielić i pomnożyć. Minus 8 dodać minus 2 razy minus 9, minus i minus daje plus, czyli 18. Wynik będzie plus 10. I dla Was, ja sobie zanotuję na karteczce, będzie dziewiąte ABC. Teraz ja będę robiła z dziesiątego. Zacznę znów od przykładu D, czyli od końca. 45 podzielić przez minus 9, dodać minus 16, podzielić przez minus 4, odjąć minus 56, podzielić przez 7. No to wszystkie te dzielenia mogę wykonać równocześnie. 45 przez minus 9, wynik ujemny 5. Dodać minus i minus daje plus 16 przez 4 to 4. I potem mam odjąć minus 56 przez 7, wynik ujemny i 56 przez 7 to 8. Teraz tutaj będzie plus, minus 5 plus 4 plus 8. Minus 5 dodać 4 to jest minus 1, dodać 8 będzie 7. I C 10. Odjąć 14, odjąć 24, podzielić przez minus 7, odjąć minus 15, podzielić przez 3. Najpierw działanie w nawiasie. 10 odjąć minus 4, 10 odjąć 14 to jest minus 4 i odjąć jeszcze 24 to jest minus 28. I mam to podzielić przez minus 7. Potem mam odjąć i dzielenie. Minus 15 podzielić przez 3 będzie wynik ujemny i 5. Teraz dzielenie. Ujemna przez ujemną daje wynik dodatni, czyli mam 4, minus i minus daje plus, zatem 9. A i C zostawiam dla Was. I ostatnie zadanie.
12, które chciałabym zrobić. Oblicz pamiętając o kolejności wykonywania działań. 69 strona. 12 odjąć 18 razy minus 5 do potęgi drugiej podzielić przez minus 3. Odjąć minus 42 podzielić przez minus 6. No to zaczynamy. Mogę sobie najpierw policzyć ten nawias, będzie minus 6. I od razu potęgowanie. Mam potęgę drugą, więc liczba będzie dodatnia. Podzielić przez minus 3, odjąć. Mogę to dzielenie też wykonać. Minus i minus daje plus, 42 przez 6 to 7. Następnie mam mnożenie i dzielenie, więc zrobię po kolei. Minus 6 razy 25, wynik ujemny. 150. Podzielić przez minus 3, odjąć 7. Teraz tu minus i minus daje mi plus. 150 przez 3 to 50. Odjąć 7, 43. Przykład B. Może wezmę już na następnej, będę pisać. Kwadratowy nawias. On nie różni się niczym od innych nawiasów. Chodzi o to, żebyśmy po prostu widzieli, odkąd dokąd ten nawias się znajduje, bo jak będziemy mieć wszędzie okrągłe nawiasy, to można się pogubić. Dodać 4 razy minus 9 i tu się właśnie kończy kwadratowy. Podzielić przez minus 1 do potęgi piątej. Dobra. No to zaczynamy oczywiście od tego dużego nawiasu, a w tym dużym nawiasie mogę podzielić i mogę pomnożyć i mogę jednocześnie spotęgować, bo te liczby sobie nie przeszkadzają. 144 przez 8. Mogę to sobie zrobić pisemnie, jeśli nie pamiętam w głowie. 14 przez 8 to jest 1, 64, 18. Czyli jedna jest dodatnia, druga ujemna, to jest minus 18. Odjąć minus 7 do drugiej, czyli dodatnia liczba 49 i dodać 4 razy minus 9, czyli liczba jest ujemna, 36. I to jest wszystko w nawiasie kwadratowym. Podzielić przez minus 1 do piątej, mogę to policzyć. Liczba ujemna, przez minus 1 będziemy dzielić. I teraz liczymy. Minus 18 i minus 49, czyli mam większy dług, to jest minus 59, minus 67, dodać minus 36 i dzielimy przez minus 1. Znów dług i dług to mamy minus 90, 103. Podzielić przez minus 1, minus i minus daje plus, czyli mam po prostu 103. To jest mój wynik. I ostatnie zadanie.
No bardzo trzeba uważać na te minusy. Dodać 13, odjąć minus 42 przez 7, dodać minus 3 do trzeciej. Zaczynamy od nawiasu i potęgi, czyli minus 26 przepisuję, minus 6 przepisuję razy minus 9 dodać 13 to jest 4, odjąć minus 40, a wykonam też dzielenie, minus 42 podzielić przez 7 to jest minus 6 i tutaj będzie liczba ujemna, bo mam nieparzystą potęgę 27. Mnożenie minus 26, odjąć 24, minus i minus daje plus, plus 6 minus 27. No i liczymy. Minus 50, dodać 6 będzie minus 44, odjąć 27, minus 60, minus 71. I dla Was, moi drodzy, ćwiczenie dziewiąte ABC, dziesiąte AC, nie AB, AB na stronie 68. Dziękuję.